Gdzie człowiek nie może, tam pośle drona. Z takiego założenia wychodzą władze Głównego Inspektoratu Ochrony Środowiska, które do walki z przestępczością środowiskową wystawili najnowsze technologie.
Najlepszy efekt jest, jeżeli połączymy dwie kamery, trzydziestokrotny zoom i termowizja, wtedy no, nic się przed nami nie ukryje.
Szczególnie przy takim wyposażeniu. Pilska baza dysponuje także drugim dronem.
Jeżeli mamy taką sytuację, gdzie nie chcemy się zdradzić ze swoją obecnością, to, to wtedy używamy właśnie tego mniejszego modelu. Wykonuję teraz zbliżenie
I tak przestępcy środowiskowi nie mogą już spać spokojnie. Pracownicy pilskiej bazy mają pełne ręce roboty. Monitorują teren całej północno-zachodniej Polski.
Generalnie są to wszelkiego rodzaju nielegalne składowiska odpadów, jakieś nielegalne stacje demontażu pojazdów, tereny rolnicze.
W ujawnianiu przestępstw oprócz dronów pomaga także specjalny operacyjny samochód.
Wyposażony kompleksowo, łącznie z, ze swoim zasilaniem, z ogrzewaniem stacjonarnym, z klimatyzacją, z lukiem bagażowym, drukarkę. Generalnie mówię, możemy podgląd prowadzić wewnątrz pojazdu.
Z zamontowanych wewnątrz monitorów. Pracownicy GIOŚ są w stanie prowadzić obserwację bez względu na porę dnia czy warunki atmosferyczne. Na swoim koncie mają już kilkanaście sukcesów. Pilska baza jest jedną z trzech takich w kraju. Jak przekonują urzędnicy, walka z przestępczością środowiskową to nie tylko walka z czasem, ale także często z dużymi zorganizowanymi grupami przestępczymi.
Największym problemem, z którym w tej chwili się zmagamy, jest to przestępczość w zakresie nielegalnego obrotu odpadami, zarówno w strumieniu krajowym, jak i w strumieniu międzynarodowym. Te przestępstwa miały taką falę kulminacyjną w dwa tysiące osiemnastym roku, kiedy borykaliśmy się z pożarami odpadów.
Wtedy to według danych GIOŚ było ich dwieście pięćdziesiąt, w dwa tysiące dwudziestym roku już siedemdziesiąt dziewięć. Jak przekonuje dyrektor, to między innymi dzięki wprowadzonym zmianom prawnym i dronom takie przestępstwa są szybciej ujawniane.
rozdzielczości pięćdziesiąt megapikseli.
Nowym narzędziem do walki z przestępczością środowiskową ma być także internetowy formularz zgłoszeniowy.
Zanieczyszczenie cieków wodnych, czy zanieczyszczenie powietrza, czy nadmierna emisja hałasu, zapachu, to wszystko oczywiście możemy zgłaszać przez elektroniczny formularz.
Zgłoszenia może dokonać każdy, także anonimowo. Przez miesiąc do GIOŚ wpłynęło ponad trzysta takich zawiadomień.
Kolega jest nad, nad Urzędem Wód Polskich.
Jak zapewniają urzędnicy, każde z nich jest wnikliwie analizowane.
W pojeździe on też swoje zakłócenia powoduje i z, zazwyczaj mamy